Do wykonania sześciościanu potrzebujemy trzech kwadratowych kartek papieru. Każdą z nich złożymy w następujący sposób. Po pierwsze wykonujemy złożenie na przekątną kwadratu. Otwieramy kartkę i składamy drugą przekątną. Otwieramy kartkę, przewracamy na drugą stronę i wykonujemy pozostałe dwie osie symetrii, czyli składamy kartkę na pół, brzeg do brzegu. Otwieramy kartkę i wykonujemy to samo na drugim brzegu. W tym momencie, trzymając za to złożenie, możemy w łatwy sposób uzyskać bazę kwadrat. Teraz dolny fragment naszej kartki, pojedynczą karteczkę, podnosimy do góry, do samej góry, do czubka i wykonujemy zagięcie. Teraz wierzchołek tej karteczki ponownie składamy tutaj do środka, pilnując jednocześnie, aby wszystkie linie nam się pokrywały. I teraz musimy jeszcze ten dolny fragment złożyć na pół. W tym celu najlepiej odgiąć kartkę do dołu i zaginamy tutaj do środka. Dobrze. Otwieramy nasz element. Widzimy, że teraz ta dolna część naszego kwadratu, czyli ten trójkąt tutaj na dole, został podzielony na cztery równe części. Całość odginamy po przekątnej tego małego kwadratu do góry i wykonujemy harmonijkę, czyli w tym miejscu zaginamy na dół, ponownie do góry i na dół. Teraz podnosimy element do góry i wkładamy rękę pomiędzy kartki w ten sposób i całość składamy w trójkąt, czyli rozpłaszczamy nasz element w ten sposób. To jest gotowy element, który potrzebujemy do złożenia sześciościanu. Ta harmonijka jest tak naprawdę elementem dekoracyjnym naszej bryłki. <clears throat> Mając trzy elementy, wystarczy, że je ze sobą połączymy. A zasada jest prosta. Z jednej strony nasz element, powiedzmy, jest taki rozcięty, a z drugiej strony gładki. Teraz każdym gładkim Obejmujemy rozcięte i wsuwamy się pod harmonijkę. Ponieważ łatwo ją rozpłaszczyć, pilnujemy, żeby to już była forma przestrzenna. I ostatni, trzeci element, ponownie. Widzimy, że na żółtym mamy rozcięte, więc szukamy u różowego gładkiego. Obejmujemy rozcięte, wsuwamy się pod harmonijkę. I niebieski musi nam połączyć wszystko w całość. Znowu cały obejmie rozcięty i wsunie się pod harmonijkę. W ten sposób powstał sześciościan.